Witam was na moim live'ie. Jak wstawiam na posta, to będzie taka seria, seria pod tytułem pod tytułem Nikola sama w domu i dzisiaj na live'ie wybiorę wam do tej serii rolę i nie wybiorę każdego, bo wybrana ilość miejsc, ale z, dwa, z dwadzieścia może was, z dwadzieścia was na pewno może wybiorę. Elo, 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 no to elo, po prostu elo. Ile? Wybieram was z dwadzieścia, dwadzieścia osiem, bo tyle osób wejdzie w Brookhaven. Dobrze. Jakie pytanko? Oj, sorry za tą muzykę, po prostu taka muzyka w grze. Jakie pytanko? Mm. Nie trzeba się pytać o serię, bo każdy mo- może. Każdy może do serii. dwadzieścia osiem osób aż, aż wezmę. To tyle chyba się zmieści na mój serwer w Brookhaven. I ja tam potrzebuję mamy Nikoli, siostry i brata Nikoli, dwie siostry, jeden brat, ciocia, ciocia, wujek, co przyjechali do święta do, no, po, przyjechali na święta do Nikoli, jeszcze babcia i dziadek. Jeszcze było tam, że ta, tego coś trwa, ym, że Grinch i zbuntowany święty Mikołaj. I tyle. Ja mogę być bratem. Poczekajcie, ja zrobię wam rozpiskę na tym, na, na YouTubie. Znaczy nie na YouTubie, tylko na kartce. Poczekajcie. Jakie role, bo nie słyszałam. Zaraz wam, za, zaraz wam za, zapiszę na karteczkę. No. Tatą. I bratem. Nikoli.
Ym, poczekajcie, bo siostra. Trochę to będę pisała, widzowie. Ym, druga siostra Nikoli. Babcia Nikoli. Dziadek Nikoli. Nikoli. Moment, już kończę. Ciocia i wujek. No też Nikoli. Koli. Green. Green. Z, z, zły Mikołaj i pięć z, złych elfów. Dobra, widzowie, już gramy, tylko napiszę myślniki, żeby było... Ja zapiszę, kto kim jest. Ja zapiszę, będę zapisywała. Boże, wy nie będziecie widzieli. Macie chwilkę, by to przeczytać. Bo nie będziecie widzieć potem. Okej, dobra, ja tak postawię. O! Ym, no nie, czekajcie, bo nie widzę gier. Gdzie jest ta... A, tu była ta gra. Ja wam to tak postawię po boku. Przesunę wam na rolę też, żebyście widzieli, nie? Ale tylko będziecie słabiej widzieli grę Ro- Robloxa, nie? Ale lepiej, żebyście widzieli rolę, bo ja potrzebuję aż dwadzieścia osiem osób do odcinka. Poczekajcie. Raz, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tak. I, i czwarty to są siostry. Tak, trzeci i czwarty to są siostry Nikoli.
Widzowie, nie, to nie może tutaj być, więc jak ktoś pyta, piszcie, kim chcecie być. Ja będę Oh my god, Dolce gra, bo ale, ale dziś nie gram z idolką, tak widzą. Hej, to jak to być siostra? Oki, it's Faustyna. I to jest podłoga. Po live'ie nagrywamy. A live się kończy o szesnastej trzydzieści. Więc od razu po live'ie nagrywamy. Roblox. Tak, będziemy też grali w Robloxa, żeby nie było. Widzowie, bo jak mama powie. Dobra, widzowie, wracam do was. Jednak nie przyszła mama. Jesteś zapisana, Faustyna. Tu. Jesteś, Faustyna, zapisana, że, że będziesz dzisiaj Buziu, nagrywamy. A czy ja mogę być siostrą? No już jesteś siostrą, zapisałam cię tu. Tutaj jesteś. Mój koń to kto? Misiu. Um, tak. Chciałam coś od Milix, ale nie, ona nie. Mayfaith? To ja mogę się zrobić. Czy co, przećwiczymy ro rolę i wy nagrywajcie. No, przećwiczymy rolę. Aha, okej. Okay. Odcinek. Dobra. Idziemy tu do mnie, do Brookhaven. Nie. Hej, hej, he, he, he. Możecie zobaczyć, jaka jest miniaturka odcinka na postach, bo wstawiłam, że, że no. Um, o nie, mam tam str... Cute side, ej, mi przypnie. Taka jest miniaturka. Nikola sama w domu. I to, i to skinek na tą serię. E, to, to ty? I wszyscy zaczęli dołączać. Mogę, mama? Możesz, mama. Mm, idź Pepsi.
Podłoga. Wszyscy zaczęli dołączać mi do Brookhaven. Tak. Ja brat? Tak. Tak. Jeju, to wszyscy zaczęli się sypać. Ja ludzi teraz mogę ignorować. R R O B L O K X X. Dobra. Nati mama. O, ale my teraz nie nagrywamy serii, tylko live, live'a ro, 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 robię. Ale my teraz nie nagrywamy serii, ja tylko teraz live'a robię. Chyba jakieś kurde jaja. To jest mój skin do serii. Ej, widzowie, bo chyba... Dobra, ludzie. I skoro jest Nikola sama w domu, nie? To wam trochę wytłumaczę. Po pierwsze, scena jest taka, że, że, że wszyscy pojechali na wakacje i zostałam sama. My szykujemy się do nowej serii Nikola sama w domu. No i dobra, to jest mój skin, nie widzowie? I do, no nie, jeszcze tego Mikołaja i Grincha potrzebuję, bo bez Mikołaja i Grincha nie będzie. I Gusi znajoma podłoga jeden. Dużo osób pyta o nick, dlatego napiszę u góry. Podłoga jeden. I dodawajcie mnie, oj, bez tego i bez tego. O! Żebyście, no. I poczekam z pięć minut, pójdę was dodać, a potem e, wam powiem, o co będzie chodziło w nowej serii. Um, potrzebuję teraz mamy Nikoli, która jest A F K. Yy, fankę Nikoli. Innych, no idziemy, idziemy za mną, z, za mną.
Za mną. Za mną. Poczekamy, bo ona jest awko. Mnie to wkurza. Za mną. Za mną. Taka mała ja, taka wielka mama. Ta cała głowa jest, ale muszę jakoś chodzić. Widzowie, w ogóle to jest film, że Nikola sama... O Boże, źle kliknęłam w złą pogodę. Ym... No nie, nie miała być ta pogoda, miało być śnieg na ziemię. Ta mgliste i śnieg na ziemię. Jeden efekt, to zatem włączcie. Pogoda graczego. Mam dać admina. Dam mamie admina. Albo dobra. Temperatura. To jest. O nie, zmokniemy. Nie, nie złość się, bo ja specjalnie dam taką pogodę. No może przez przypadek, ale no. Za, z, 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 zaraz dołączę. O, słodkie. Widzisz, chwilę z gry mnie tak, też tak, bo ty jesteś e, siostrą, w se, siostrą w serii, więc muszę mieć ciebie w znajomych. Już trzy osóbki mi wysłały prośbę o dodanie do znajomych. Ta, ta nie chce mnie zaakceptować. Bo ma za dużo znajomych. Chyba cię zaakceptowałam już. A jak nie, to mam, to w sumie mm, nic. Nie no. W sumie nie mam. Ej, bo teraz live się kończy, bo ja chcę też wam mówić, o co chodzi w serii. Aaaa! Nie, już nie dodaję. Przykro mi. Już nie dodaję, no o co chodzi, w czym jest problem, bo wy zawsze chcecie być dodani przeze mnie, a nie zawsze dodaję. Jeszcze, oj, to wszyscy niech lecą za mną. Mam sanki za, za V I P a. Właścicielką serwera. Nikt inny nie, nikomu nie pozwalam zmieniać pogody. Śnieg na ziemię. No, bo teraz będzie bardziej tak Christmas. Ja zrobię dom, bo ja mam tylko V I P a, nie? No i ja każdemu muszę dać kolega z pokoju. Ej! Stój fanka Nikoli, masz. E, ty jeszcze nie masz współlokatora.
I no i tyle. Tyle, bo więcej. O, dzieciaki, wal się. Wbijać na chałupę. Czemu masz smutną minę? To do serii Nikola sama w domu. To do serii Nikola sama w domu. I czy wszyscy weszli? Nie, mama nie weszła. Mama Nikoli, chodź. Mama Nikoli i sióstr moich, chodź. Sióstr... Dobra, teraz cała rodzina wchodzi do domu. Tak, teraz cała rodzina wchodzi do domu. Cała rodzina. Caluśka. Wszyscy, co chodzą, co są na serii, wchodzą pod dom dwanaście, nie? Wszyscy z serii, serii Nikola sama w domu. Do, to, to my, to, to do domu dwanaście. No dwanaście, ludzie, bo będzie bardzo fajnie, jak to nagramy. Dobra. Wyjaśniam jeden r, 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 raz, raz co się wydarzy. Raz co się wydarzy w serii. Ile masz lat? dwanaście? Ja się pierwszy raz ser. Jeden raz serię. Serię. Ani razu więcej. No może teraz zrobię, ale znaczy, nie, nie dodam, bo już nie dodaję, sorry. Wyjaśnię pierwszy raz serię i od razu no. A może ona będzie też Malwicą? Tak. Tak. Nowa seria.
I zwi, z, zwierząt nie mamy. Widzowie, to, to nie kurczę spytać. Nie, nie mogę. Mam limit. Widzowie. Wyjaśniam, uwaga. O Boże. Widzowie, spotkać mnie życie, życie, życie. I wszyscy z serii, jak robię live, to muszą być, bo na live będę, no, mówiła. Masz premium, mam V I P-a nawet. I mam premium, i mam dużo Game Passów. No. Ja sobie nagrywam tu, bo, bo wolę gdzie wyjdą dwanaście. Pakujemy się na, na ferie. Ferie. Zapo... Zapomnie... Mnie, mnie, zapomnieliście mnie wziąć, wziąć. Ja, ja, ja zostałam sama w, do, w, w domu, w domu. I zł, z, złe elfy, elfy mnie porwały. No kończymy live, pa, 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 elo.